Cześć, dzień dobry. Dzisiaj będzie trochę nietypowo, bo zamiast na statywie nagrywam z ręki, ale jest to pierwszy odcinek Niecodziennika. I zanim ruszymy dalej, warto, żebym się w końcu przedstawił. Mam na imię Darek, mam 38 lat, mieszkam w Niemczech, jestem mężem i ojcem. Od lat pracuję w logistyce jako tak zwany troubleshooter, czyli gość, który ogarnia, gdy coś się sypie. Ale ten vlog nie będzie o logistyce. To będzie dziennik z budowy mojego nowego życia. Zdecydowałem się pójść za marzeniem, które nosiłem w sobie od ponad 20 lat i dziś, zamiast tylko o tym myśleć, po prostu działam. GrowHub24 to projekt, który tworzę z myślą o ludziach takich jak ja. Zmęczonych etatem, szukających sensu, chcących czegoś więcej niż poniedziałek, piątek, wypłata, reset i tak przez kolejne tygodnie, miesiące i lata. To nie jest firma. Nie sprzedajemy magicznych kremów na Instagramie, nie sprzedajemy magicznych suplementów. To raczej społeczność i system działania w ramach marketingu sieciowego, konkretnie we współpracy z firmą Akuna Polska. Ale zupełnie inaczej niż się ludziom wydaje. Nie gonimy ludzi po znajomych, nie wciskamy produktów, nie obiecujemy milionów za nic. Uczymy się, jak budować biznes krok po kroku, uczciwie, bez napinki, bez manipulacji, ale z planem, z konkretnym planem działania. Dlaczego nie codziennik? Bo nie będę tutaj codziennie, ale za to szczerze. Będzie o moich przemyśleniach, błędach, sukcesach, odkryciach. Będzie o tym, jak naprawdę wygląda rozwijanie swojego biznesu od zera. Z perspektywy zwykłego gościa, takiego jak ja, który się odważył. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, witaj. Jeżeli szukasz prawdy o network marketingu bez lukru i bajek, zostań ze mną. Jeżeli nie jesteś tu po raz pierwszy, to już wiesz, że na moim kanale jest kilka materiałów, więc zaobserwuj mnie po to, żeby móc zobaczyć ich jeszcze więcej. To dopiero początek. Początek mojej drogi, ale jeżeli się zdecydujesz, być może również początek twojej drogi. To co? Do zobaczenia?